Aneta Anklewicz! Proszę Państwa, kto da dziesięć złotych za polanie Anetę, nie za Anetę, Anetę ręka do góry. dziesięć po raz pierwszy, dziesięć po raz drugi. Kto da dwadzieścia złotych? Kto da dwadzieścia? dwadzieścia, dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź. pięćdziesiąt? pięćdziesiąt! Uuu, Państwa, rekord! To jest rekord. Jeżeli nikt go nie pobije, będzie dzisiaj deklarował mistrz publiczności. Muzyka! Nie po makijażu, nie po włosach, nie po oczach.
Jak bąk zielony się do życia budzę, do słońca złotych plam. Zima nie dla mnie, zimą to się nudzę, zimą to bym spał. Latem nabieram więcej optymizmu, ty cieszysz się jak ja. Rozkładam
Państwa, brawo dla kolegi. A ja zapraszam z numerem ósmym dziewczynę z małej wsi Raduszec Stary, Klaudię Rzęsę.
La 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 la. Jeśli jest skrzynia piw, to cudownie
Za wszelką cenę y, chciałabym udowodnić y, moim sąsiadkom, jak i ludziom w ogóle y, z okolicy, że y, jednak wyrwałam się, że zauważono mnie w takim miejscu jak Raduszec Stary. Y, może dziewczyna się wyrwać y, do tak, takiej, y, takiego miasta jak Łódź.
Kto da czterdzieści, czterdzieści, zostań czterdzieści po raz pierwszy, czterdzieści po raz drugi, to na pięćdziesiąt. To jest pięćdziesiąt? To kaczce w zimnej wodzie. Nie, tego przysłowia nie znasz?
Czarek, my musimy dbać y, również o zdrowie, nie rozumiesz?
I to nie była woda lodowata, to była woda lekko ciepła.
Była lodowata, nie rozumiesz, taka jak z kranu zimna woda.
Klaudia, wiesz co, z ciebie się tutaj robi taka mała gwiazdka. Proszę Państwa, mistrz publiczności została pani z numerem szóstym Aneta Anklewicz!
Buziaczek. My się, my się bardzo lubimy, prawda? Bardzo my się lubimy.
Przeżyłam, zobaczyłam, sprawdziłam się. Dziękuję. Niech inne dziewczyny próbują, może im się uda.
Wicemistrz numer osiem, Klaudia Rzęsa, Radusze Stary. Przyłączam się do buziaczka.
Rok temu w ogóle nie było realne. Może nigdy nie dałabym sobie do wiadomości, że mogłabym gdzieś tam wyjechać, że ukazać się w takim świetle jak fotomodelka na przykład, chociaż myślę, że jestem do tego stworzona. Myślę, że chcę się pokazać światu siebie, nie tylko w Polsce, i myślę, że to zrobię.
Poskładam wszystkie szepty w jeden niespokojny wiatr. Poskładam wszystkie szepty w jeden niespokojny wiatr. Poskładam wszystkie szepty w jeden niespokojny wiatr.
Modelka Dany Ewelina z Bydgoszczy, ta, która chce zostać aktorką, przyjechała na dzień otwarty do szkoły filmowej w Łodzi.
Zmobilizuj się tylko do tego, żeby ćwiczyć wymowę. To jest najważniejsze.
Ta konsultacja to dopiero pierwszy etap starań Eweliny w drodze do kariery aktorskiej.
Gamę znasz. Taką najprostszą. Znasz? Dasz sobie radę. No, no proszę. No.
Chciałabym, żeby Ewelina była aktorką, bo to jest w sumie dobry, dobry kierunek w życiu. Coś by osiągnęła. A ja jako sprzątaczka miałabym przyjemność się pochwalić wśród koleżanek, że mam córkę utalentowaną, że robi karierę taką. I lepiej by dla niej było to w życiu Być kimś, bo wiem, ile się trzeba napracować, będąc sprzątaczką na usługach czyich. Takie poniżanie w sumie.
Bo to jest mój pierwszy kontakt i mnie do aktorstwa pociąga to, że po prostu e, chciałabym, e, chciałabym zagrać, móc zagrać kogoś innego i po prostu wczuć się w inne osoby, w inne emocje, inne uczucia.
Ja wiem, ja wiem, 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 wiem. Wyczuwasz jakieś ograniczenia, które...
Tak. No.
Tak?
Czy moim takim w ogóle życiowym ograniczeniem jest moja wada wymowy?
Mhm.
No, będę robić wszystko, żeby właśnie to wyleczyć, bo ja wiem, że na przykład gdybym podeszła do tego egzaminu z taką wadą wymowy, to ja myślę, że nie miałabym raczej szans.
Ona, ona jest dyskwalifikująca w tym momencie, zdajesz sobie z tego sprawę.
No właśnie. Jestem tak zdenerwowana, wszystko mnie trzęsie, wszystko aż mnie boli mięśnie z spięcia, byłam taka spięta, że po prostu on mi ten, kazał mi zaśpiewać. Ja nawet nie mogłam głosu z siebie wydobyć. Na gamę, na tym, na fortepianie, po prostu no, ja nic nie mogłam zaśpiewać.
To, to co mówił, że się nie nadajesz, czy, czy jak?
Znaczy, no powiedział, że na tą chwilę po prostu nie miałabym w ogóle szansy. Cokolwiek, bez, bez idealnej wymowy nie mam w ogóle co podchodzić. To jest, to jest najważniejszy warunek tego.